Dzień dobry, vlog Jakość. Artur Mydlarz. Dzisiaj będzie nie o jakości, o życiu. Po życiu. Ważny temat. Tak, życie po życiu. 10 lat pracowałem w korporacji jako inżynier jakości, później menadżer jakości. Tworzyłem tą swoją karierę dość szybko, bo w wieku 30 lat zostałem menadżerem zespołu ponad 30-osobowego. Ale od 5 lat już, od 5 lat, 5 lat temu były moje ostatnie dni w biurze, prowadzę swoją działalność, swoją firmę szkoleniową. I dzisiaj, żeby zabrzmiało iście YouTube'owo, bo to jest takie trochę życie po życiu. Raz rozwijasz swoją karierę w korporacji, a później nagle prowadzisz firmę. Być może ktoś z Was o tym myśli. Żeby było stricte YouTube'owo, podam Wam dzisiaj trzy moje takie pozytywne rzeczy, które mnie zaskoczyły z prowadzenia własnej działalności, trzy negatywne rzeczy, bo o tym też trzeba mówić i chcę, żeby ten film nabrał rozdźwięku i dotarł do osób, które myślą o tym, żeby założyć własną działalność, żeby może porzucić etat, bo coś im tam nie idzie, nie podoba im się i myślą, że to będzie ratunek, bo jest wielu takich hopsztaplerów, mógłbym powiedzieć, którzy obiecują pasywny dochód w internecie, łatwość budowania teraz wszystkiego z AI i rozwiązania wszystkich problemów firmą, tych problemów, które macie na etacie. No tak to niestety nie działa. Pierwsza rzecz jest taka, moi drodzy, najważniejsza z perspektywy tego, co się dzieje teraz. Nikt Was nie uratuje, jeżeli Wy sami siebie nie uratujecie. Jeżeli coś Wam nie pasuje na etacie, nie pasuje Wam w Waszej pracy, to najprawdopodobniej brakuje Wam w pewnym zakresie kompetencji, żeby zarządzać tymi tematami, czy relacjami z innymi, czy może jesteście po prostu w złym miejscu, czy brakuje Wam kompetencji do tego, żeby pracę zmienić. Sorry, że mówię tak otwarcie, ale tworzenie własnej działalności, jeżeli sobie nie radzicie na etacie, nie sprawi, że Wasze problemy znikną. Sztuczna inteligencja nie załatwi za Was tematów, nie stworzy za Was aplikacji, nie stworzy za Was strony internetowej, która będzie sprzedawać. Bo wiele osób Wam będzie teraz obiecywać w dzisiejszych czasach, że sztuczna inteligencja Wam łatwo zrobi stronę internetową, jakąś aplikację, zakoduje za Was, jak tego nie potraficie robić. I co z tego? To musi chcieć ktoś kupić to, co robicie. Ktoś musi za to zapłacić. Wy później musicie robić obsługę tego klienta, ogarniać to wszystko. Te rzeczy będą się zmieniać po czasie, pojawia się konkurencja, pojawią się inni ludzie, którzy robią podobne rzeczy. Może nikt tego od Was nawet nie kupi. Więc tutaj na początek chcę Was przestrzec przed wszystkimi takimi rzeczami, które są w internecie budowane, taka bańka, że wystarczy teraz w AI coś napisać, macie produkt cyfrowy, możecie go sprzedawać, najlepiej pasywnie, nie musicie już nic z tym robić i sobie żyjecie. To nie istnieje i to jest pierwsza wada i pierwsze takie przestrzeżenie przed tym, jeżeli chcecie iść w tym kierunku, bo sam się na to nabrałem, sam byłem w takim miejscu, sam przez to cierpiałem, nasłuchałem się różnych doradców, różnych guru i niestety później musiałem swoje odchorować. Nie będziecie mieć dobrze prosperującego biznesu bez wartości, bez pomocy drugiej osobie, klientowi, rozwiązywaniu jego problemów poprzez jakościowe rzeczy i produkty. I to, że raz Wam się uda, nie znaczy, że się będzie kolejny raz udawać. To jest takie fajne przysłowie właśnie w tym świecie biznesowym. Dobry marketing sprzedaje rzecz jeden raz. Jakość sprzedaje rzecz lub usługę wielokrotnie. Więc lepiej jest postawić na jakość, a jeżeli Wam w tym momencie brakuje jakościowych kompetencji na etacie, bo nie radzicie sobie z szefem, nie radzicie sobie z podwładnymi, nie radzicie sobie z kolegami, nie radzicie sobie z tematami, to po prostu Wam brakuje kompetencji i też będzie Wam brakować tych kompetencji w prowadzeniu firmy, bo prędzej czy później pojawią się i pracownicy, i klienci, i ludzie, i inne tematy. Więc zacznijmy od siebie, a nie szukajmy takich magicznych rozwiązań w tym, że będziemy prowadzić firmę. Druga rzecz, wada, druga rzecz taka negatywna, to to, że wolność jest przereklamowana. I ja wiem, tutaj podniesie się larum, jeżeli oglądają osoby, które pracują teraz po 10 godzin na etacie z dojazdami i nie mogą związać końca z końcem i nie wiedzą, za co się zabrać, żeby sobie to życie pogarniać. Z jednej strony to jest wada, z drugiej strony to jest zaleta, bo idziecie do pracy, macie ustrukturyzowany dzień, macie pokazane, co macie zrobić danego dnia, szef Wam daje polecenia, czasami nie za fajne, czasami troszkę lepsze, ale jeżeli one nie są za fajne dla Was, to zazwyczaj są rozwojowe, bo Was wypychają z Waszej strefy komfortów. Nie martwicie się tym, co musicie zrobić za kwartał, za pół roku, jaką strategię przyjąć, jakie produkty promować, co zrobić, żeby Wasza firma działała. Nie musicie zastanawiać się nad tym, co będzie za rok, co będzie za półtora roku, tylko przychodzicie do gotowego cyklu, który jest w firmie, który ktoś ogarnia, który ktoś planuje, który ktoś postanawia, że będziemy produkować teraz takie rzeczy, że mamy takich klientów, starają się o innych klientów, a Wy macie wykonać swoje zadanie. I to jest bardzo duży plus, bo zmniejsza dużo ryzyko, jeżeli chodzi o I stres, jeżeli chodzi o to, co się wydarzy wkrótce. I to jest taka rzecz, której ja nie doceniałem, pracując na etacie bardzo. Sądziłem właśnie, że jak będę miał własną firmę, to będę miał dużo wolności, nie będę musiał słuchać, nie będę musiał robić tego, co inni mi każą i nie będę musiał wykonywać tych poleceń, które są bezsensowne. No ale później okazało się, że po roku tak się zorientowałem, że <laughs> co dalej? <laughs> Nikt mi nie powie, co ja mam dalej robić. Muszę to sam wymyślić, muszę to sam zorganizować, ogarnąć, muszę sam się zastanowić, co ja będę promował, co ja będę sprzedawał, z jakimi produktami do Was wyjdę, z jakimi usługami, żeby to było dla Was pomocne, dobre też, żebyście później znowu wrócili do szkoły jakości. I to było duże wyzwanie i do dzisiaj to jest wyzwanie, bo każdy kwartał muszę planować z wyprzedzeniem, muszę się nad tym zastanawiać i to jest cały czas takie płynięcie w niewiadomej. Mam wizję, mam cel, mam to jasno nakreślone, ale kontekst tak się zmienia cały czas świata i to, co się dzieje dookoła, że to jest takie trochę dryfowanie na czuja. To nie są procesy powtarzalne. No wiem, że dla wielu inżynierów fajnie jest mieć powtarzalne procesy, rutyny, przynajmniej dla mnie, wiesz, co cię spotka danego dnia, nawet jak to jest nudne, uwierzcie mi, z perspektywy czasu to też jest pozytywne. I jest taka świadomość tego, że ktoś to za ciebie zaplanuje, że nie masz tego na głowie. Tutaj, jeżeli sam nie zaplanujesz, to nie wiesz, co się wydarzy za tydzień. Punkt trzeci z takich negatywnych rzeczy to jest to, że się ciężko odłączyć. Ciężko się odłączyć, bo wiesz, że to, co robisz, to, co dajesz, to, co możesz zrobić, później przyniesie ci jakieś rezultaty. Więc ja miałem trudności, żeby się odłączyć też na pracy etatowej, po prostu lubiłem to, co robiłem, a tutaj, jeżeli masz swoją firmę i wiesz na przykład, że wydając coś, proponując coś, przygotowując coś lepszego, po prostu będą lepsze rezultaty i to sprawia, że czasami się człowiek budzi i od razu myśli o tym, co dzisiaj można zrobić. Przed snem też myśli o tym, co poszło dobrze, a co poszło źle. Trzeba to bardzo mocno kontrolować, trzeba mieć wsparcie, trzeba mieć pomoc, trzeba znajdywać sobie odskocznie, też trzeba sobie to samemu zaplanować, bo to z jednej strony jest kuszące, żeby pracować non-stop, żeby myśleć o tej firmie, żeby działać, ale długoterminowo to jest ze szkodą dla własnego zdrowia przede wszystkim. I tutaj nawet nie chodzi o takie wykonywanie pracy non-stop, siedzenie przy komputerze i tworzenie czegoś, tylko chodzi o myślenie o tym wszystkim, o analizowaniu, o planowaniu, o podejmowaniu decyzji, nawet nie będąc właśnie przy tym komputerze. Bardzo ciężko się odłączyć, gdy prowadzi się swoją firmę.
I to jest jedna z negatywnych rzeczy, bo nawet jak sobie wprowadzisz jakieś schematy, jakieś plany działania, to po czasie i tak to wszystko bierze w łeb, szczególnie jeżeli pojawiają się gorsze okresy, gorsze momenty, coś nie idzie tak, jak powinno iść i to wszystko wtedy niestety wraca do stanu wyjścia. Zacząłem od negatywnych rzeczy, bo jestem Polakiem, lubię sobie ponarzekać też, tak jak większość. To są takie rzeczy też, o których się nie mówi, szczególnie w tej właśnie internetowej bańce, kiedy ludzie namawiają Was na otwieranie własnych szkoleń, na otwieranie jakichś społeczności, na tworzenie aplikacji z AI, że to wszystko będzie o tak i będziecie hiperbogaci, i będziecie szczęśliwi, bo będziecie już na etacie. Prowadzenie własnej działalności to nie jest droga do szczęścia, tylko to jest często droga do bólu, do strachu, do przerażenia, ale są też pozytywne rzeczy, oczywiście, o których chcę Wam opowiedzieć i to są najważniejsze trzy rzeczy dla mnie, dla kogoś innego może być coś innego. Pierwsza rzecz to jest niesamowity rozwój. Niesamowity rozwój, powtórzę to jeszcze raz, bo pracujesz przy tym, co chcesz robić, co lubisz robić. To nie jest tak, że idziesz tak jak na etat i czasami robisz coś, czego nie cierpisz, ale trzeba to zrobić. Coś, czego nienawidzisz, ale musisz to zrobić, bo szef ci każe, bo masz taki zakres obowiązków. Dobierasz sobie ludzi do pracy, których chcesz po czasie, bo masz taką możliwość. Nie musisz się też tej swojej energii wytracać na spotkania z kimś, kogo nie lubisz, załatwiać z kimś, z kim wiesz, że ci nie pomoże w tej korporacji, nie pomoże ci na tym spotkaniu specjalnie, bo ma taki charakter albo ma swoje jakieś tam cele inne niż twoje i to strasznie drenuje z energii, przynajmniej mnie drenowało. I zamiast właśnie skupiać się na rzeczach, które lubisz i rozwijać, to trzeba było zajmować się takimi rzeczami. A tutaj, jeżeli jesteś już na swoim, to właśnie robisz to, co lubisz. Ja lubię tą pracę, lubię przygotowywać szkolenia, lubię całą tą otoczkę związaną ze szkołą jakości, z marketingiem, z osobami, z którymi współpracuję, z tworzeniem innowacji też przede wszystkim, pracą z AI i pokazywaniem Wam jej możliwości. To jest coś, co mnie napędza i każdego dnia chcę iść do tej pracy i chcę coś zrobić fajnego dla Was. I dlatego łapie się przewagę, dlatego szybciej się człowiek rozwija, bo robisz to, co lubisz. Nie tracisz, nie wiem, to jest po prostu prosta matematyka. Nie tracisz 3 dni na to, żeby zajmować się czymś, czego nie lubisz i robisz to z bólem i z niechęcią, tylko zajmujesz się tym, co uwielbiasz robić i to ci daje dużą wartość. Druga rzecz, którą uwielbiam, której nie zamieniłbym na nic innego, która mnie bardzo ograniczała w pracy w korporacji, to jest sprawczość.
Jeżeli ja miałem pomysł jakiś w korpo i chciałem coś wdrożyć, to się spotkałem ze ścianą często, z betonem. Z informacją o tym, że się nie da, że nie można, że nie ma takich procedur, a że nikt tego nigdy nie próbował. A panie, co pan tu wymyślił w ogóle, po co tak robić, jak tak było dobrze do tej pory? Albo żeby to zrobić, to musi się zgodzić dyrektor gdzieś tam z centrali i trzech jeszcze innych padawanów. Trzech padawanów się zgodziło, dyrektor na końcu miał zły humor, powiedział, że się nie da. Tutaj, jeżeli chcę coś zrobić, chcę wymyślić sobie szkolenie sztuczna inteligencja w zarządzaniu jakością, robię to. Jeżeli chcę wprowadzić nowego trenera, z którym się dobrze dogaduję i który ma fajne pomysły na szkolenie, robię to. Nie muszę uzyskiwać od nikogo zgody, aprobaty, nie muszę nikomu chodzić i tłumaczyć, dlaczego to jest dobry pomysł. To jest najważniejsze. Nie muszę do nikogo iść, robić prezentacji na 20 slajdów i mówić, że dlatego to jest dobry pomysł, bo to, to, to i to i to i to. No nie. Po prostu jestem sprawczy, robię to, co chcę i to jest najlepsze w tej pracy. I to się też wiąże z poprzednim punktem, bo jeżeli robisz to, co chcesz i to, co lubisz, to się szybciej po prostu rozwijasz i to cię nakręca, żeby się właśnie doskonalić w danym temacie, choćby tej sztucznej inteligencji w tym roku, co zrobiliśmy masę szkoleń. Punkt trzeci to jest wolność wyboru. Taka wolność też. Ja mówię, że ta wolność jest negatywna, ale też wolność ma swoje plusy. Bo ja rano się nie śpieszę, jak idę odwieźć syna do przedszkola. Ja nie muszę dojeżdżać do pracy i stać w korkach, bo sobie podjadę do biura trochę później. Bo mogę troszkę popracować z domu, bo jak chcę, to jutro zamykam cały ten bajzel i jadę z żoną do Krakowa i z synem na wycieczkę, bo jak chcę iść o 12 na siłownię, to sobie pójdę na tą siłownię. Jak chcę sobie iść pobiegać o 13, to pójdę sobie pobiegać. Jak chcę zrobić sobie zakupy zaraz, to sobie wyjdę i zrobię zakupy. Tylko pracę muszę wykonać swoją w innym czasie. I to jest niesamowite i nie wiem, czy byłbym w stanie się jeszcze przenieść na etat z tego tytułu, żeby prosić kogoś o urlop, żeby prosić kogoś o dzień wolny, żeby prosić o to, żeby mogę gdzieś wyjść. To daje niesamowity plus i niesamowity zastrzyk takiej nie tyle sprawczości, co właśnie wolności, że nie jesteś ograniczony przez innych, że nie musisz się dostosowywać do tego, że właśnie nie możesz teraz pojechać sobie na urlop, bo jakiś tam inny Franek wziął też urlop i no ty musisz być w pracy, bo tak. Albo nie możesz wyjść wcześniej na wystąpienie dziecka w przedszkolu, tak jak mieliśmy ostatnio, które było w ciągu dnia, bo szef ci nie da urlopu.
To jest z mojej perspektywy największa zaleta i to, że ja nie muszę się tłumaczyć, że dzisiaj zrobiłem 3 razy więcej niż inni i chciałbym pójść już do domu o 13, a nie siedzieć tutaj do 16, wysiadywać czy chodzić i pić kawę, tylko żeby wysiedzieć te 8 godzin. I to jest chyba największa zaleta tego wszystkiego, ale to właśnie bierze się z tego, że ta firma jest poukładana, że są procesy, że są też zatrudnieni ludzie i też znam przedsiębiorców, którzy pracują po 12 godzin dziennie, mają dużo gorsze rezultaty niż my w szkole jakości, bo nie potrafią sobie niestety tego poukładać. Więc to jest moich 6 takich wad i zalet w sumie, 3 po 3, które widzę po 5 latach prowadzenia własnej działalności, zostawienia korporacji. Czy wróciłbym się jeszcze na pracę etatową? Myślę o tym co kwartał. <laughs> Jeżeli są gorsze momenty, gorsze chwile, zawsze to wraca. A może trzeba było zostać, może byłoby lepiej, a może byłoby fajniej, a nie musiałem tyle myśleć, nie musiałbym się zastanawiać, co będzie dalej, nie bałbym się i tak dalej. Ale to wszystko fajnie wygląda z perspektywy czasu, bo nie pamięta się już tych wszystkich przykrych rzeczy, które Cię spotykały. A często zapomina się o tych pozytywach, ale logicznie absurdem byłby powrót do pracy na etacie. Dla mnie, biorąc też pod uwagę to, w jakim miejscu jestem i na co mogę sobie pozwolić, nie miałoby to większego sensu. Ale każdy musi odpowiedzieć sobie na to pytanie sam. Czy jest w stanie właśnie budować swoją firmę i pracować na swoje nazwisko czy na swoją firmę, zamiast pracować na etacie, bo chcę na końcu podkreślić, że to wcale nie jest dla każdego, że to wcale nie jest takie proste, nie jest łatwe i sztuczna inteligencja nie poprowadzi za Was firmy i nie sprawi, że będziecie milionerami. To są bańki, to są bajki osób, które chcą po prostu na Was zarobić. Tyle na dzisiaj. Vlog Jakość, Artur Mydlarz.